Hejka kochani! <laughs> Dzisiaj razem z Wiktorią, co chcesz pomachać? Hejka! Hej! Machasz do wszystkich? <laughs> Czy mamę łapiesz za policzek? No. Okej. Dzisiaj przychodzimy do Was z filmikiem, co Wiktoria dostała na gwiazdkę. Ale przy okazji już troszeczkę Wiktoria się zdążyła pobawić tymi rzeczami i opowiemy o nich razem, z czego jest najbardziej zadowolona i jakie y, mamy korzyści z tych zabawek, jeżeli to można tak nazwać. Na pewno się będziecie pytać, dlaczego za mną stoi fotel, który jest odwrócony w przeciwną stronę, a dlatego, że Wiktoria na niego wchodzi, ale jest dość niski um, i nic by jej się tak, tak naprawdę nie stało, ale po prostu wchodziła i moją pocztę, która przychodziła <laughs> świeżo, wszystko było oczywiście zaraz zrzucane. Okej, słuchajcie, od czego zaczniemy? Zaczniemy od pierwszej zabawki, którą Wiktoria najbardziej polubiła. Tutaj się zresztą już teraz zaczęła bawić. Pokaż Wikusia, pokażemy Elmo. Pierwsza zabawka to taki rockowy Elmo. Mikuś, podoba Ci się Elmo? Który właśnie y, oprócz tego mikrofonu i tamburynku, co widzicie, ma jeszcze dołączone takie bębenki. Wiktoria jest zainteresowana moim mikrofonem. <laughs> Jak zawsze czymś innym niż, niż zabawkami. I to jest w sumie jedna z y, takich y, dość y, ulubionych zabawek Wiktorii, bo w sumie to jest zabawka, którą sobie Wiktoria sama wybrała w sklepie akurat, <laughs> tak? I on tak fajnie, zobaczcie, śpiewa. I on też właśnie tańczy. Taka interaktywna zabawka. Wiktoria naprawdę od razu, jak już tylko w sklepie ją zobaczyła, to <laughs> ją bardzo e, polubiła. I w ogóle Wiktoria lubi bardzo Elmo, chociaż tak naprawdę nie oglądamy za dużo ulicy Sezamkowej. Mamy raptem jeden filmik właśnie o Elmo, ale Wiktoria ogólnie bardzo przepada za takimi em, wszystkimi pluszakami i pacynkami. Więc ten akurat jest taką jej ulubioną e, zabawką. Koszt tej zabawki, powiem Wam szczerze, że to było dwadzieścia dziewięć dolarów, więc nie jakieś takie straszne pieniądze. Mm, nie wiem, jak to się prezentuje w Polsce, czy tam w innych krajach europejskich, e, ale bardzo polecamy taką zabawkę, jeżeli Wasze dzieciaczki lubią takie śpiewające, grające, ruszające się elementy w zabawkach i przy okazji jeszcze Wiktoria zawsze ten mikrofon i tamburynek sama zabiera i sobie się nimi bawi.
Kolejnym, kolejną zabawką, którą Wiktoria dostała na gwiazdkę, to jest taki laptop Barbie. On w sumie jest przeznaczony dla dzieci cztery plus, ale powiem Wam szczerze, że Wiktoria tak lubi nasze laptopy, mój i Marka, że stwierdziliśmy, że w tym roku zakupimy taki jej, a później jak będzie starsza, to też się będzie mogła tym spokojnie pobawić. O, tutaj tak wygląda w środeczku. Tak, Wiktoria? Tak? No pokaż, pokaż jak się bawisz tym. <laughs> Tu się odpala, jest taki jedyny właśnie minus, jedyny minus tego jest, że jest mały taki ekran tego, tego laptopa, bo by mógł być w sumie większy, ale bardzo fajne ma tutaj właśnie funkcje. Można się uczyć matematyki, logiki, słów, zwierząt, geografii, muzyki, jakieś różne gry są na tym komputerze i ogólnie komputer wygląda jak taki prawdziwy laptop. Ma wszystkie klawisze, entery, myszkę, wydaje dźwięki i co też, co się najbardziej właśnie Wiktorii podoba, to to, że się łatwo zamyka. E, więc bardzo ładny, taki przyjemny dla dziewczynki w, różo- w różowych kolorach, jak najbardziej. On też, słuchajcie, nie był wcale taki e, drogi, bo on kosztował dwadzieścia cztery dolary, więc też jakoś nie, nie jakieś mega, mega pieniądze. No a Wiktoria po prostu bardzo lubi tą klawiaturę w komputerze i zawsze nam tam wciskała te guziki, a, a teraz po prostu ma swój i, i się na razie nim tak bawi, jak widzicie, czyli zamykanie i otwieranie i naciskanie guziczków na klawiaturze. My polecamy tą zabawkę, bo jest dość taka e, fajną zabawką. Oczywiście dla starszej dziewczynki jest dużo, dużo, dużo fajniejsze, no bo już ta dziewczynka ma po prostu z tego jakąś tam większą radość. Kolejnymi zabawkami, które chcemy Wam pokazać, to akurat dostała od naszej sąsiadki, ale też od, oczywiście od Świętego Mikołaja. I tu jeszcze mi brakuje e, mikrofonu, e, ale mikrofon jest u nas w samochodzie, e, bo Wiktorii bardzo przypasował. I to są takie z tej samej firmy, powiem Wam szczerze, teraz szukam. E, Jak znajdę, to na dole Wam napiszę, co to jest za firma, bo tutaj nigdzie nie mogę e, zobaczyć, co to jest za firma. I to jest tak, to jest taki telefon, tu jest taki aparat i właśnie jeszcze był do tego mikrofon. No i ja na przykład aparat z tyłu ma takiego chłopca, który robi różne minki, można, prawda, <laughs> Pstryknąć i różne takie fajne dźwięki robi, można ostrość. E, tutaj też jest e, muzyczki są, więc się świeci i wszystko bardzo ładnie e, się prezentuje. No i tutaj kolejną, kolejną zabawką to jest właśnie ten telefonik, tutaj też się świeci, e, chociaż Wiktoria ma dużo fajniejszy e, telefon, taki e, właśnie pierwszy telefon, bo jest bardziej świecący, klawiatura też się świeci. No ten też oczywiście ma różne muzyczki, mm, można go naciskać. E, Polecamy te zabawki, bo rzeczywiście Wiktoria się nimi bawi i bardzo lubi. Zresztą wszystko to, co jest świecące i takie grające, to Wiktoria bardzo, ale to bardzo lubi. Kolejnymi zabawkami, które Wiktoria dostała na gwiazdkę od świętego Mikołaja, <laughs> to jest ten przepiękny miś, który tutaj siedzi koło mnie. Zobaczcie, jaki on jest wielki! Jest po prostu gigantyczny. Jest cudowny. Wiktoria go bardzo, ale to bardzo y, lubi. Tutaj musimy przełożyć Elmo. Wybacz. Wiktoria bardzo go lubi. Zawsze właśnie tutaj na nim tak sobie siada, sobie leży, się pokłada na nim. Jak to rodzice Marka powiedzieli, że taki duży miś to musi być w każdej rodzinie. I jeżeli macie miejsce, to bardzo polecamy, bo ja wiem, że to bardzo dużo miejsca zajmuje. U nas akurat miejsce na takie zabawki jest. To Wiktoria dostała też od naszych drugich sąsiadów, za co bardzo dziękujemy, bo Wiktoria go bardzo lubi, o tak jak widzicie, się do niego przytula i, i, i taka jest z nim mocno zaprzyjaźniona. Więc bardzo Wam polecamy takie pluszowe maskotki, zwłaszcza że, yy, zwłaszcza, że one nie robią żadnej krzywdy, prawda? Nic się dziecku tutaj nie stanie, są bezpieczne i, i bardzo Wiktoria yy, no, takiego ma swojego własnego przyjaciela, <laughs> jak to można tak określić. I kolejną, e, już ostatnią zabawką, nie, przedostatnią zabawką, którą Wam chciałam pokazać, to jest też taki wielki psiak, on jest taki gigantyczny, długi. My go żeśmy kupili dużo wcześniej przed świętami, znaczy dużo wcześniej, no jakoś tak chyba z dwa tygodnie wcześniej. I on już tutaj sobie stał, już żeśmy go nie pakowali pod choinkę. I bardzo właśnie Wiktoria polubiła tego psiaka, też się na niego całkowicie kładzie, też bardzo go lubi się nim bawić i powiem Wam szczerze, <laughs> że my w ogóle lubimy tego psiaka razem z Markiem, bo jak się tutaj czasami z, z Wiktorią bawimy, to się wszyscy na niego kładziemy i razem sobie odpoczywamy, bawimy się, leżymy.
Wszystko można na tym psie robić. Kolejna zabawka, to tutaj już musiałam wstać do Was. <laughs> To jest taki namiot, tutaj Wam odczepię i pokażę, jak on w całości wygląda. To jest namiot taki myszki mini. Tutaj ma wejście. O, Wikuś, uważaj. <laughs> O, jak widzicie, już Wiktoria do niego wchodzi. I bardzo się lubi w nim bawić. W ogóle Wiktoria teraz ma fazę na chowanie, na zabawy takie właśnie w dom. O, i zawsze szuka tego drugiego wyjścia, a drugie wyjście jest z boczku. Tutaj, Wikuś, chodź. Chodź tutaj, chodź. No i zawsze lubi, żebym ja się też tam z nią chowała. Chodź. <laughs> Zawsze lubi, żebym ja się tam z nią chowała i wtedy się razem bawimy. Jeszcze ja się mieszczę, Marek to już ledwo, ledwo, ale ja się jeszcze mieszczę do tego, do tego namiotu. I namiot był bardzo tani, kosztował dwanaście dolarów, więc też nie jakiś wielki wydatek. Bardzo łatwo się go rozłożyło, bo to było raptem, on jest taki, wiecie, taki składany, że po prostu tak jak kiedyś były takie tunele rozkła- rozkładające się, tak właśnie ten namiot też się tak szybko rozkładał. Bardzo fajna rzecz, można wykorzystać na plaży, na dworzu, czy nawet w domu, jeżeli macie miejsce. I on jest właśnie też firmy Disneya i mówię, koszt dwunastu dolarów, więc nie jakieś straszne pieniądze. Jeżeli chodzi o tego psa, bo Wam nie podałam ceny, to był koszt dwudziestu dziewięciu dolarów, więc też wcale nie tak dużo. Reszty prezentów nie wiem, ile kosztowały, bo były to prezenty po prostu. Mam nadzieję, że filmik Wam się taki podobał, że może, bo ostatnio jak pokazywałam Wam ulubione zabawki Wiktorii, to wykorzystaliście dużo właśnie pomysłów na prezenty świąteczne. A teraz może też Wam się przyda na jakieś pomysły właśnie urodzinowe. Wielkanoc idzie na króliczka. <laughs> Wikuś, żegnamy się. Żegnamy się ze wszystkimi dziećmi i z mamami, i z tatusiami też. <laughs> No, moja Wiktoria już się, słuchajcie, zgrzała z tego wszystkiego. My się wybieramy na jakiś szybki spacer, bo akurat przestało padać. I pozdrawiamy Was serdecznie. Do usłyszenia, buziaczki. Pa! Pa, pa! Bye, bye! Bye, bye!